Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. No cóż, maj, czerwiec to okres, kiedy trafiają bociani spadochroniarze i tych już jest kilka w ośrodku, tak jak ostatnio nagrywałem film. Natomiast wyjątkowo trafił bocian, dorosły bocian, który miał potyczkę w walce o gniazdo. Tak też się zdarza, ale nic mu nie jest, jest w pełni sprawny. Także pozostało go tylko zaobrączkować i wypuścić na wybieg. Także bez żadnych zbędnych przedłużeń zapraszam do obejrzenia dalszej części filmiku. O, proszę bardzo, dwie obrączki, jedna metalowa, a druga plastikowa. No i standardowo, jak zawsze, tutaj obrączka plastikowa zakładana jest na nogę prawą. O, tu się mu nogi trochę podwinęły. O, dobra. O, proszę bardzo, sekunda i obrączka została założona. Teraz będę nitował obrączkę metalową na nodze lewej. O, i w ten oto sposób bocian otrzymał swoje dowody osobiste. Także teraz przyszedł czas na wypuszczenie. Odkrywamy, owce się tutaj mi napatoczyły i bociana wypuszczamy. I bocian pomaszerował do swoich. No, widać bociana za mną, poszedł sobie do swoich. Także on teraz wybierze, kiedy zechce stąd odlecieć. Tutaj bociany u mnie mają w ośrodku pełną wolną wolę, czyli nie jadę z nimi, nie wypuszczam ich nie wiadomo gdzie, bo każdy po takiej kuracji, po leczeniu musi się zregenerować. Tak jak człowiek zaraz po operacji, po pobycie w szpitalu nie przebiegnie maratonu, tak samo i bocian od razu nie zawsze będzie mógł wzbić się w powietrze. Aczkolwiek, jak wiedzą Państwo z niektórych moich filmów, takie przypadki były, że ledwo wypuściłem, a bocian już sobie poleciał. Ale sytuacje są bardzo indywidualne, także to bocian musi podjąć decyzję, kiedy zechce odlecieć i tutaj taką możliwość oczywiście bociany mają. Ja ze swojej strony bardzo serdecznie dziękuję Państwu za wsparcie, za oglądanie filmików. No i cóż, do następnego. Pozdrawiam.